Baronski, kanał OnlyGamesPL, witajcie w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj postanowiłem poświęcić parę minut Microsoftowi ponownie, dlatego że Phil Spencer, czyli CEO Microsoftu, udzielił ostatnio dwóch takich większych wywiadów, w których znowu usłyszeliśmy trochę na temat gier, no teoretycznie kojarzonych z Xboxem. Mianowicie padły tam stwierdzenia takie, że właściwie możemy spodziewać się praktycznie każdej gry znanej z tego ekosystemu Xboxa na innych platformach, czyli prawdopodobnie na PlayStation 5 oraz na Switchu 2, który też przecież został niedawno oficjalnie przez Nintendo zapowiedziany. Phil Spencer udzielił w sumie dwóch takich dłuższych wywiadów. Jednego dla takiego youtubera, który się nazywa Destin. On jest amerykańskim bardzo popularnym youtuberem. Tam właśnie pojawiły się konkretne pytania o konkretne gry, na przykład o Starfielda. No i jeszcze drugiego wywiadu, no tak czy inaczej, tam padło dużo takich ciekawych sformułowań, które myślę, że każą nam przypuszczać, że praktycznie każda gra kojarzona do tej pory z Xboxami, z Microsoftem, prędzej czy później będzie lądować na innych platformach. No i jeszcze raz spróbujmy się więc zastanowić, czy w takim układzie w ogóle Microsoft ma jakikolwiek sens wypuszczać kolejne Xboxy, czy w ogóle ma ta firma sens produkować konsole, czy być może powinna stać się po prostu wydawcą third party, który będzie wydawał gry na PC-ty, na PlayStation, na Nintendo Switcha. Zapraszam. Oczywiście nie od dziś wiemy, że Microsoft postawił wszystko na Game Passa, to znaczy na tę swoją słynną usługę, która daje nam dostęp do kilkuset gier, jeśli ktoś opłaca abonament. I oczywiście nieważne, czy go opłacacie na Xboxie, na PC-cie, czy też na innych urządzeniach, bo sobie spokojnie można grać nawet na tablecie, jeśli ktoś się postara, i na padzie. Także Game Pass tak naprawdę jest wszystkim obecnie dla Microsoftu i ja mam wrażenie, że konsole same w sobie nie są już dla tej firmy ważne. Zresztą Microsoft od dłuższego czasu nie publikuje nawet danych sprzedażowych dotyczących Xboxów, więc w sumie nawet nie wiemy, ile tych Xboxów Series X oraz S się sprzedało. Natomiast szacuje się, że jest to prawdopodobnie około 30 milionów sztuk. No dla porównania PlayStation 5 już osiągnęło ponad 70 milionów, a o Switchu nawet nie wspominam, bo tam już bodajże grubo w okolicach 130 milionów egzemplarzy jest na rynku tych konsol. Także Microsoft, jeśli chodzi o sprzedaż konsol, przegrał tę bieżącą generację. Natomiast z drugiej strony, no też trudno się temu dziwić, skoro nie ma właściwie gier ekskluzywnych. Oczywiście póki co jeszcze ma kilka tytułów tak zwanych konsolowych ekskluzywów, czyli takich, które powiedzmy ukazują się również na PC-tach, ale na innych platformach ich nie ma, w rodzaju chociażby właśnie Starfielda wspomnianego, w rodzaju Gears of War. Natomiast prędzej czy później wydaje się, że te gry i tak wylądują właśnie na tych innych konsolach.
Z tego, co mówił właśnie Phil Spencer w wywiadzie dla tego wspomnianego Destina, no prawda jest taka, że nie możemy żadnej gry wykluczyć, że pojawi się na innych platformach. On właśnie takiego sformułowania użył i został zapytany konkretnie o Starfielda, czy może potwierdzić jakkolwiek, że ta gra pozostanie ekskluzywem dla Xboxa i dla PC-ów, nawet czasowym. Czy jest w stanie coś takiego potwierdzić? I Phil Spencer użył takiego sformułowania, że na dzisiaj nie jest w stanie nic takiego potwierdzić i że oni będą bardzo zadowoleni, mogąc wydawać swoje gry także na innych platformach. Co ciekawe, on nawet nie używał specjalnie sformułowania PlayStation, tylko bardziej mówił o na przykład współpracy z Sony i tak dalej, z Nintendo. Natomiast proste jest to, że chodzi po prostu o wydawanie gier na PlayStation 5 oraz na Nintendo Switch 2. Także wydaje się, że wszystkie główne marki kojarzone z Xboxem w rodzaju Halo, Gears of War, Starfielda, Microsoft Flight Simulator, Forza, Forza Horizon i tak dalej, to wszystko najprawdopodobniej wyląduje na innych platformach. I teraz właśnie powstaje to kluczowe pytanie, czy jest sens w ogóle, żeby Microsoft kolejne konsole produkował i też plotkowało się dużo wcześniej na ten temat. Niektórzy mówili, że prawdopodobnie nie będzie już po prostu kolejnego Xboxa, że Microsoft skupi się na rozszerzeniu tego swojego Game Passa na inne platformy i tak dalej. Natomiast wiemy też, że inni giganci w rodzaju Sony czy Nintendo raczej nie będą zainteresowani tym, żeby Game Pass był do kupienia na tych ich platformach. Oni są zainteresowani tym, żeby sprzedawać swoje usługi, czyli PlayStation Plus, PlayStation Plus Premium i tak dalej oraz Nintendo Switch Online, więc raczej Game Passa na innych platformach chyba, przynajmniej póki co nie ujrzymy. Natomiast wydaje się, że Microsoft nie jest tak łatwo w stanie zrezygnować po prostu z Xboxa, dlatego że podobno około 85% wszystkich użytkowników Game Passa to są konsolowcy, czyli ci, którzy mają Xboxa Series X albo S, ewentualnie nawet poprzednie generacje. Natomiast tylko 15% to są użytkownicy PC-ów, czyli prawda jest taka, że Microsoft ma cały czas problem, żeby przekonać blaszakowców, aby ci płacili za dostęp do Game Passa. Natomiast jeśli chodzi o Xboxowców, mam wrażenie, że tutaj bardzo dużo z tych graczy jest przekonanych. I swoją drogą tego typu newsy, o których wam wspominam, one się już pojawiły w poprzedni piątek. Natomiast ja byłem ciekaw, jaka będzie reakcja ogólnie internetu, jak będą się wypowiadać zarówno fanboye PlayStation, czy też fanboye Xboxa. Ja mam wrażenie, że jak to sobie to wszystko poczytałem, to generalnie reakcje są dosyć pozytywne i to niezależnie o której ze stron mówimy. To znaczy fani PlayStation są ogólnie zadowoleni, że chętnie by sobie ograli chociażby Gears of War czy Forza, zwłaszcza Forza Horizon. Mam wrażenie, że na ten tytuł jest spore ciśnienie, także na Halo zresztą. Natomiast z kolei Xboxowcy, mam wrażenie, że też to przyjęli w miarę okej, na zasadzie takiej, że oni będą mieć te wszystkie gry i tak w cudzysłowie za darmo, opłacając Game Passa, czyli nie będą wydawać po prostu na pudełka. Natomiast na innych platformach, jeśli te gry będą do kupowania w pełnej cenie, to że oni z tym też generalnie problemu nie mają. No a jaki ja mam do tego stosunek? Ja wam muszę powiedzieć, że nawet cieszę się z tego, że gry od Microsoftu miałyby lądować na innych platformach, ale wcale nie dlatego, że nie chciałbym, żeby Xbox miał swoje ekskluzywy, bo raczej bym chciał. Natomiast zupełnie nie podoba mi się polityka w ostatnim czasie stosowana przez Microsoft, a mianowicie to, że gry wydawane na pudełkach Tak naprawdę nie są pełnymi grami na tych płytach. To znaczy nie od dziś wiemy, że jeśli mamy wydawaną grę first party od Microsoftu, no to w ostatnich latach nie ma pełnej gry na płycie. To znaczy to, co mamy w pudełku, to jest tylko fragment tych wszystkich plików, natomiast całą resztę musimy dociągać i tak z sieci, więc prawda jest taka, że te pudełka to mogą być w przyszłości niestety jedynie podstawki pod kubek. I ja na przykład do dzisiaj nie mam kupionej pełnej wersji Forza Horizon 5, mimo tego, że zdecydowanie chciałbym mieć tę grę w swojej kolekcji. Natomiast wiecie, jaki mam stosunek do cyfry. Ogólnie nie przepadam za nią, nie uważam, że to jest dobre, że nie mamy jakiegokolwiek prawa własności, jeśli chodzi właśnie o produkty w wersji cyfrowej. Staram się nie wspierać tego wszystkiego. Jeśli już kupuję gry w wersjach cyfrowych, to najczęściej na jakichś mega wyprzedażach. Natomiast chciałbym mieć pudełko Forza Horizon i uwaga, być może będę miał szansę mieć takie pudełko na PlayStation 5. Cała historia być może tak się potoczy, że gra zostanie wydana na przykład dla PlayStation 5 i na płycie tam będzie pełna wersja i być może już właśnie popaczowana i tak dalej. Natomiast na Xboxie, jeśli kupilibyśmy grę właśnie w pudełku Forza Horizon 5, to niestety musimy dociągać resztę danych z internetu. Podobnie zresztą jest z najnowszym Indiana Jonesem. Mimo tego, że chciałbym go kupić także w pudełku, nawet na premierę bym go kupił, no to cały czas tego nie robię, dlatego że nie będę wspierał czegoś takiego, że dalej, mimo tego, że mam pudełko, to właściwie jest ono kluczem tylko do tego, żebym mógł sobie zassać dane z internetu. Także ja ogólnie jestem pozytywnie nastawiony do tej zmiany, ale jednocześnie wydaje mi się, że nie będę super skłonny do tego, żeby w przyszłości kupić Xboxa z kolei. To jest właśnie pytanie, czy w takim układzie Microsoft wyjdzie na swoje, bo mam wrażenie, że oni dalej chcieliby, żeby ten układ pozostał w miarę nienaruszony, to znaczy, żeby ludzie dalej kupowali Xboxy, może w nie takiej liczbie, jak powiedzmy robią to w przypadku PlayStation czy Switchów, ale żeby ludzie dalej kupowali Xboxy, a ja zaczynam mieć podstawowe pytanie, po co niby mielibyśmy to kupować. No i tutaj trochę Phil Spencer też wyszedł z jakąś tam odpowiedzią, a mianowicie ja go zrozumiałem w ten sposób, że oni będą chcieli dalej wydawać Xboxy, natomiast będą chcieli dostarczyć po prostu najmocniejszą konsolę na rynku, czyli że co prawda Xbox nie będzie miał takich typowych swoich ekskluzywów, ale jednocześnie będzie najmocniejszą platformą na rynku. I wydaje mi się, że właśnie w tę stronę oni pójdą, że będą po prostu chcieli nadrabiać tą mocą obliczeniową. Powiedzą coś takiego, że co prawda nasze gry będziecie mogli ogrywać też na PlayStation czy na Switchu 2, natomiast jeśli chcecie je ogrywać w najwyższej możliwej jakości, w najwyższej rozdzielczości, z najlepszą płynnością, to zrobicie to dokładnie na Xboxach. I prawdopodobnie na to Microsoft postawi w przyszłej generacji. Jeśli będzie chciał wypuścić kolejnego Xboxa, to ja zakładam, że będzie to po prostu za wszelką cenę. Będą chcieli zrobić najmocniejszą platformę na rynku, mocniejszą niż taka potencjalna PlayStation 6 i myślę, że na to naprawdę wszystkie karty zostaną położone, bo w innym przypadku, jeśli konsola byłaby zbliżona możliwościami do platformy konkurencji, czyli do PlayStation 6, no jaki sens byłoby kupować Xboxa dla kogoś, kto chce kupić PlayStation, chociażby dla ekskluzywów Sony? No moim zdaniem większego sensu w takim układzie by nie było. No i jeszcze to jedno podstawowe pytanie, czy ekskluzywy na dzisiaj ogólnie mają sens i czy Czy jest na to dalej ciśnienie? Bo też mam wrażenie, że Microsoft wychodzi trochę z założenia, że to już nie jest era ekskluzywów. Zresztą sam Phil Spencer to mówi, że to już nie jest sytuacja jak sprzed wielu, wielu lat, gdy ekskluzywy miały aż takie znaczenie. Na dzisiaj oni chcieliby po prostu swoje gry na wszystkich platformach. Natomiast ja mam wrażenie, że ekskluzywy mają znaczenie, zwłaszcza jeśli mówimy o kupowaniu konkretnych platform. To nawet nie chodzi o ekskluzywy, które już są, ale o obietnice tych ekskluzywów. O to, że jeśli ja kupuję PlayStation, to mogę się w przyszłości spodziewać, powiedzmy, nowego God of War'a, nowego Gran Turismo, nowego The Last of Us i tak dalej. Jeśli kupuję platformę Nintendo, to wiem, że dostanę na nią nową Zeldę, nowego Mario, nowego Yoshiego dla przykładu. Będzie masa tych produkcji, albo chociażby Animal Crossing, które masa ludzi przecież uwielbia. No te gry kojarzone są wyłącznie z Nintendo i właściwie dla nich kupujemy właśnie konsole hydraulików. Natomiast jeśli mielibyśmy kupować Xboxa, którego gry będą i tak dostępne na innych platformach, to właściwie jedyną kartą przetargową zostanie ta moc, o której wam wspomniałem wcześniej. Także tak to wszystko zaczyna wyglądać powoli, że najprawdopodobniej Microsoft będzie wypuszczał swoje gry na innych platformach, a jeśli jeszcze zacznie to robić w tym samym dokładnie dniu, że day one będą te gry dostępne na wszystkich platformach, no to powstaje właśnie to pytanie, czy wtedy sprzedaż Xboxów jeszcze bardziej nie spadnie, a przecież ona na dzisiaj też jakaś super wysoka nie jest. Także to tyle ode mnie w tym krótkim komentarzu. Oczywiście dajcie znać, co wy myślicie o tych słowach Phila Spencera. Czy wy widzicie jakikolwiek sens w przyszłości, żeby kupować dalej Xboxa? No i dla przykładu, jeśli Microsoft miałby wydawać swoje gry na tych innych platformach, ale Xbox byłby najmocniejszy z tych wszystkich konsol, czy dla was byłaby to jakaś karta przetargowa, żeby w ogóle myśleć o zakupie konsoli od Microsoftu? Piszcie, natomiast ode mnie to tyle w tym krótkim vlogu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się.